Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku o deku R S T R dwa sześć pięć. Udało mi się znaleźć dawcę. Zakupiłem magnetofon, który jest niesprawny, są problemy z obydwoma mechanizmami, ale to w ogóle mnie nie interesowało, ponieważ potrzebowałem, potrzebowałem tylko i wyłącznie głowicę do prawego magnetofonu. Ta oryginalna, nie wiem, spróbuję jakieś zdjęcia zrobić i wstawić dla porównania, jest bardzo, bardzo zajeżdżona. Ta, którą znalazłem w tym magnetofonie, naprawdę, sorry za problemy z oświetleniem, ale jestem w zupełnie innym pomieszczeniu i nie chce mi się ustawiać tego wszystkiego. Zrobię zdjęcia i zrobię porządne zdjęcia i wrzucę porównanie tych głowic. Ta głowica z tego deka z odzysku tak zwanego jest naprawdę w bardzo, bardzo dobrym jak na te lata, na, jak na swoje lata stanie. Dlatego też ta głowica z tego <clears throat> mechanizmu zostanie zaadoptowana do tego mechanizmu, ponieważ tutaj są popękane pewne elementy, nie da się przełożyć całego mechanizmu. I potem ustawimy poziom odczytu i wszystko będzie, mam nadzieję, tak jak należy. Także naprawdę myślę, że myślę, że uda się, uda się magnetofon doprowadzić do stanu dobrego plus moim zdaniem, jak nie bardzo dobrego. Cóż, biorę się za wymianę głowicy, montujemy, montujemy, montujemy mechanizmy do magnetofonu i zobaczymy, czy pozytywnie wpłynie to na odtwarzanie, a szczególnie na to, co pokazywałem w pierwszym filmiku, że jeżeli włożyłem kasetę, taśmę z nagranym sygnałem trzy kiloherce, to dopiero po, jakiejś, po jakimś momencie pokazywały się przebiegi w obydwu kanałach. Mam nadzieję, że teraz ten problem, ten problem zniknie. Zaraz sobie zdemontuję głowicę z drugiego deka, z drugiego mechanizmu, przepraszam, i spróbuję zrobić jakieś fajne zdjęcia porównawcze, które będzie można sobie zobaczyć. Mechanizm zamontowany do front panelu. Zaraz próbujemy zamontować go do całego magnetofonu. Gdzieś tutaj mam pozostałą część. Czekała sobie zabezpieczona, przygotowana do, przygotowana do przyjazdu dawcy. Także mamy tę część gotową. Jak widać, elektrolity powymieniane i zaraz montujemy, montujemy mechanizmy z frontpanelem do obudowy. Zanim jednak zamontuję mechanizmy, będę musiał zrobić, znaczy będę musiał, będę chciał zrobić jeszcze jedną rzecz. Tutaj jak widać szasy jest pokorodowane, tutaj widać ślady korozji, tu próbowałem to doczyszczać, ale to niewiele wniosło. Natomiast w tym magnetofonie, z którego wziąłem głowicę, szasy jest w stanie idealnym, tyle że jest brudne. Dlatego też przełożę szasy z tego magnetofonu do tamtego, tak aby tej korozji nie było. Będę musiał tylko to wszystko porozbierać i szasy umyć, aby wyschło. I wtedy będzie miał właściciel eleganckie, nieskorodowane, niezardzewiałe, mówiąc kolokwialnie, szasy, tylko muszę niestety jeszcze dokonać jego mycia. Także jeszcze chwila cierpliwości, muszę się uzbroić jeszcze w chwilę cierpliwości, zanim dobierzemy się do sprawdzenia, do sprawdzania mechanizmu, przełożymy, przełożymy szasy. Szasy wymyte, wysuszone, gotowe do montażu płyty głównej i tylnych, tylnej blachy. Także zaraz to wszystko skręcimy razem w jedną całość i będziemy powoli, będziemy powoli montować. Gdzie mam ten wkrętak? Montować mechanizmy. Zobaczymy, jak nam to wszystko zagra. Także sam jestem ciekaw. Sam jestem ciekaw, niecierpliwię się, ale jeszcze, jeszcze chwilka i wszystko będzie wiadomo. Magnetofon żyje. Oba mechanizmy działają poprawnie. Także jest fajnie. Bardzo mnie to bardzo cieszy. Zaraz sprawdzimy, czy nagramy sobie tutaj na tą taśmę sygnał trzy kiloherce i puścimy na prawej kieszeni. Zobaczymy, czy prawidłowo sygnał od razu jest odczytywany, czy trzeba czekać tak jak przed wymianą rolek i przed wymianą głowicy. Także z generatora mamy już podane trzy kiloherce.
Jedziemy sobie tutaj, coś ustawimy, załóżmy tak. Mam nadzieję, że tu coś widać. Patrzymy na oscyloskop, tutaj pięćset. No, w lewym jest troszkę za dużo. Damy sobie tak mniej więcej, to nie apteka. I możemy sobie, możemy sobie nagrać chwilę. trzy kilo, trzy kilo. Także magnetofon jeszcze jest przed wszelkimi regulacjami. W obydwu, w obydwu dekach będę chciał wyregulować prędkość przesuwu taśmy. W deku, gdzie była wymieniana głowica, wyreguluję jeszcze, wyreguluję jeszcze prawidłowy poziom odczytu, ale to dopiero po sprawdzeniu, czy prawidłowo wstaje sygnał trzy kiloherce, tak jak wcześniej trzeba było chwilkę poczekać. Tak, zobaczymy, jak to wygląda teraz. No już chwilkę mamy nagraną, ale jeszcze, jeszcze niech się nagra. Poczekamy minutkę. Ok. To samo nagramy z drugiej strony. Będziemy mogli wtedy, będziemy mogli wtedy przełączać głowicę w prawym deku z jednej strony na drugą i sprawdzać, czy sygnał nam się dobrze na oscyloskopie rysuje. Tutaj poczekamy, aż zejdzie licznik do zera i wyłączymy sobie taśmę. Wyłączymy sobie nagrywanie taśmy oczywiście. Ale ja już go troszkę pomęczyłem i powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo zadowolony z tej mojej naprawy, z tej mojej renowacji. Myślę, że właściciel również będzie z mojej pracy zadowolony, a wiem, że jest grono entuzjastów tego magnetofonu, nie, konkre- nie konkretnie tego modelu Technicsa, a konkretnie tej, tej sztuki. Budzi ona trochę emocji, trochę wspomnień, także magnetofon jeszcze moim zdaniem długo, długo posłuży. Już za chwilę nam dochodzi do zera. Zaraz przełączymy się z taśmą do drugiego deka i zobaczymy, co reprezentuje sobą kieszeń numer, numer dwa. Poprawimy tutaj troszkę oświetlenie, albo nie poprawimy. Ale jak tu poprawię, to tu zepsuję. O, może w ten sposób, tak. <clears throat> No dobrze. Wkładamy taśmę. Tu coś nagrane, to musimy się wstrzymać. Jeszcze raz.
No jak widać, od razu mamy sygnał dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt. Zobaczymy, jak to wygląda w drugiej kieszeni. czterysta, czterysta. Dobrze, czyli wiadomo, że musimy tutaj wyregulować. Tak jak mówiłem, no głowica jest inna. Będziemy musieli poziom odczytu wyregulować, ale jak widać, sygnał pojawia się od razu, a nie tak jak było wcześniej, że trzeba było chwilkę poczekać, aż jeden kanał zaskoczy, aż taśma wejdzie w swoje miejsce i zacznie głowica odczytywać sygnał. Także no jest, jest bardzo, bardzo duży progres. Druga strona, również petarda. Także no jesteśmy, jesteśmy na dobrej drodze. Magnetofon przywrócony do życia. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. Teraz mi zostało tylko ustawić prędkość, prawidłowe prędkości obrotowe, pra, przepraszam, prawidłowe prędkości przesuwu taśmy w jednym i w drugim magnetofonie, ponieważ w obydwu, w obydwu dekach wymienione były paski, także trzeba będzie to skorygować. Jak i również w prawym deku ustawić prawidłowy poziom odczytu, tak aby ta sama taśma w jednym i w drugim deku dawała ten sam odczyt, aby można było słuchać taśmy nagranej w lewym, w lewej kieszeni, spokojnie w prawej kieszeni. Z takim samym oczywiście poziomem. No, także elegancko. Jeszcze raz. Super. Od razu nam się trzy kiloherce pokazują. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Dobrze. Ustawię teraz prawidłowe prędkości przesuwu taśmy, prawidłowe poziomy odczytu i będziemy podsumowywać naszą pracę. Na zakończenie powiem kilka słów, co zostało w magnetofonie zrobione i potem pakujemy sprzęt i odsyłamy do właściciela. No może z tą wysyłką to jeszcze chwilę poczekamy. Potestuję go jeden dzień i dopiero jak wszystko będzie w porządku, wtedy dopiero magnetofon odeślę do właściciela.
Prace nad magnetofonem zostały zakończone. Czas na kilka słów podsumowania. Co zostało w magnetofonie zrobione, było widać na filmiku jednym, drugim, także nie wiem, czy jest sens, abym się powtarzał. To, co najważniejsze, to, co najważniejsze, to wymiana głowicy w prawej kieszeni. Udało się pozyskać w miarę, w miarę dobrą głowicę z magnetofonu dawcy i magnetofon w prawej kieszeni odtwarza o niebo lepiej niż odtwarzał przed wymianą. Dzisiaj z rana skalibrowałem prawą kieszeń, ustawiłem poziom odczytu tak, aby był bardzo podobny do poziomu odczytu z lewej kieszeni. Myślę, że mi się to w miarę udało. I teraz obie kieszenie grają bardzo, bardzo podobnie. Także myślę, że właściciel będzie zadowolony. Tak jak mówiłem, magnetofon poddałem testom. Dzisiaj od rana nagrywał, odtwarzał, odtwarzał, nagrywał. Grał nieprzerwanie w jedną, w drugą stronę. Także jest po dość intensywnym testowaniu i myślę, że zostało mi tylko doczyścić te osłony kieszeni, zamontować je, spakować magnetofon i odesłać do, odesłać do właściciela. Myślę, że to już wszystko w tym odcinku. Na tym zakończę moje rozważania na temat tego deka. Kolejny dek, który mam nadzieję udało się usprawnić i mam nadzieję, że właściciel będzie zadowolony. Bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam właściciela, jak i całą grupę, która jest żywo zainteresowana losem tego konkretnego egzemplarza. No dobrze, kończymy ten odcinek. Zapraszam jak zwykle do uwag, zapraszam do komentarzy. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. I cóż, do zobaczenia, do zobaczenia w następnym odcinku.